Witam Państwa. Jako inżynier mam poczucie czasu i postaram się skończyć w mniej niż minut piętnaście. Nie, nie, no już nie przesadzajmy, Agnieszko. Referat jest z zeszłego roku, ale ponieważ tematyka ciągle mnie interesuje, on się nie zmieścił na poprzednią konferencji, pozwalam sobie Państwa tym zainteresować. Jestem autorem tego referatu, a ostatnio udało mi się zarazić tą tematyką moich kolegów, pana Lecha Własaka, Tomka Dubielisa i Tomka Wardy, którym dziękuję za współpracę. Proszę Państwa, będzie o tak zwanych castach, nie chodzi o castingu, o castingi na, na współlokatora albo cokolwiek, to jest troszkę inny źródło słów. Motywacja do tego jest następująca. Po pierwsze, redukcja liczby godzin, ten cud edukacyjny w Polsce od roku osiemdziesiątego dziewiątego, czyli wiedzy przybywa, godzin ubywa i to jest ten problem, że maleje jak gdyby ranga stopni tytułów, no bo trudno jest w przeciągu tak niewielkiej liczby godzin przekazać to, co jest do przekazania. Repetitio est mater studiorum. W tej chwili, aby wyrobić pensum, muszę powtórzyć coś osiem razy i coraz bardziej staje się to dla mnie nudne i irytujące. No i Edgar Dale, któremu się zupełnie niesłusznie przypisuje ten obrazek. On w czterdziestym szóstym zrobił trochę inny obrazek, ale dopisano mu pewne elementy. Chodzi po prostu o to, że w momencie, kiedy korzystamy z multimediów, lepiej zapamiętujemy. No i proszę Państwa, broadcast. Źródło słów, bardzo ładny, siewca Van Gogha, czyli szeroki rzut, czyli coś rzucamy szerzej niż tylko na tą salę. tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi rok, pierwsza transmisja. Czy da się wobec tego w sposób podobny transmitować edukację? Przeciwieństwem broadcastu jest coś, co widziałem lat temu dwadzieścia w Holandii, narrowcast. W sytuacji, kiedy sześćset studentów przyjęto na T U Delft, to wykładowca nie miał dwóch serii wykładów, tylko do drugiej sali była po prostu transmisja z kamery. To jest dwadzieścia lat temu, proszę Państwa. Do tej pory Politechnika Warszawska, największa, najlepsza uczelnia techniczna w kraju, nie doczekała się tego typu rozwiązań. Screencast. Proszę Państwa, historia jest bardzo śmieszna. Czasami wynalazki wyprzedzają to, co mm, możemy zaakceptować i wykorzystać. Sprawdziłem w dziewięćdziesiątym czwartym roku Lotus ScreenCam powstał, czyli program do nagrywania aktywności na ekranie. W dwa tysiące czwartym roku Jon Adel ogłosił konkurs, jak to nazwać. Wygrał Screencast. W dwa tysiące czwartym roku, proszę Państwa, pokazywałem coś, co nazwałem animacjami oprogramowania. To nie jest reklama, to jest dzisiejsza gazeta, kurs Excela. Właśnie w postaci animacji oprogramowania. Czyli to są tak zwane screencastingi. Nauczanie oprogramowania ma różne warstwy, formalną, merytoryczną.
Jeżeli chcemy, aby student w Excelu rozwiązywał różne poważne zadania inżynierskie czy ekonomiczne, najpierw musi przejść przez klikologię stosowaną. Proszę Państwa, historia przez pewien czas zatacza koło. Moi studenci, szczególnie po sprawdzianie poprawkowym, wręczają mi notatki. To jest to, co musieli zrobić, żeby się nauczyć, korzystając ze screencastingów. I historia zatacza koło, bo sobie coraz częściej życzą dokładnych instrukcji, co mają nacisnąć, żeby uzyskać odpowiedni efekt. Proszę Państwa, narzędzi jest mnóstwo. Ja korzystam aktualnie z B B Flashback, narzędzie nieodpłatne. Czyli to był screencast. Slidecast, proszę Państwa. Wszyscy używamy PowerPointa, ja już się przerzuciłem na Prezi, ale generalnie rzecz biorąc większość rzeczy robimy w PowerPoincie. Okazuje się, że można od wersji dwa tysiące nagrać dźwięk, tylko to jest strasznie mało mobilne, w związku z tym chociażby program iSpring daje konwersję do formatu Flash. I można tego typu wykład umieścić w sieci. Proszę Państwa, dla osób bardziej tradycyjnych jest broadcast. Mimio proponuje taki specjalny pozycjoner. Można pisać zwykłym flamastrem po whiteboardzie i to jest rejestrowane łącznie z dźwiękiem. Dla bardziej nowoczesnych jest rozwiązanie, które nakładamy na projektor multimedialny i też rejestruje wszelakie, wszelakie aktywności. I to wszystko, proszę Państwa, jeżeli y, będziemy transmitować, to się nazywa podcast. Podcast to jest od iPoda oczywiście nazwa, ale jest także akronim tego terminu Personal on Demand, czyli na żądanie y, transmitowany pewien element. I to jest właśnie podcast. Proszę Państwa, no i przechodzimy do webcastu, czyli tego, co się w zeszłym roku nie zmieściło. Motywacja była prosta. Podcasty, które ćwiczę od siedmiu lat, miały zarzut braku, braku synchronicznego kontaktu. No to co to jest za wykład, gdzie nie można zadać pytania? Zawsze tłumaczyłem, że student raczej jest niechętny do zadawania pytań, ale cóż, no skoro jest zarzut, trzeba merytorycznie odpowiedzieć. Był też przypadek obrony doktoratu, kiedy w popłochu wydział robił coś za pomocą Skype'a. No a poza tym obyczaj akademicki, konsultacje w dogodnym terminie. Ja mieszkam trzydzieści kilometrów poza Warszawą, horror, dojazd, dojazd do centrum. Przecież te konsultacje można prowadzić y, właśnie korzystając z nowoczesnych narzędzi z domu, zdalnie. I to był rok akademicki dwa tysiące jedenasty dwunasty. Sądzę, że byłem pierwszą osobą w Polsce, która prowadziła taką rzecz no, na, na dużą skalę. Zapewniały mi o tym konf- organizatorzy konferencji How to Webcast, gdzie w październiku zeszłego roku o tym mówiłem. Szukali kogoś ze środowisk akademickich, mnie znaleźli. Dwa przedmioty, wykłady z podstaw informatyki, metody obliczeniowe, no i różnego rodzaju webcasty, slidecasty, podcasty, wszystko zanurzone oczywiście w Moodle'u.
Korzystałem z platformy WizIQ. Państwo możecie w materiałach przeczytać całą historię. Ja zawsze lubię o czym innym mówić niż napisałem, żeby nie było nudno i żeby była pewna wartość dodana. Nie ma jeszcze żadnego standardu open source'owego odnośnie narzędzi webcastingowych i właśnie z kolegami rzucamy monetę, czy Open Meetings, czy Big Blue Button. A korzystam z odpłatnego narzędzia hinduskiego, proszę Państwa. To jest taka chyba połowa czasu, to jest czas na anegdotkę, proszę Państwa. Moja macierzysta uczelnia marzy o tym, żeby Hindusów uczyć w Polsce. To raczej myśmy powinni pojechać do Hindusów i uczyć się czegoś od nich. To to był taki kwaśny trochę dowcip. Proszę Państwa, nie byłoby tego referatu, gdyby nie to, że była demotywacja i smutna refleksja w zeszłym roku, bo studenci słabo uczęszczali na te wykłady, bo dla nich było najważniejsze anytime, czyli trzy godziny, pięć godzin przed sprawdzianem, wszyscy od razu chcieli to obejrzeć. Więc postaraliśmy się znaleźć trochę motywatorów dla studentów w tym roku i proszę Państwa, frekwencja jest siedemdziesiąt dwa procent. Zrealizowano trzy czwarte wykładów, ostatni miałem wczoraj i z dwustu pięćdziesięciu mniej więcej studentów uczęszcza stu osiemdziesięciu. Jest siedemdziesiąt procent odpowiedzi ankietowych różnego rodzaju. Pełne wyniki będą za trzy tygodnie, jak skończę wykłady. I wyniki są no, bardzo miłe, bardzo pozytywne. To też jest, proszę Państwa, pewien znak czasu. Ja jestem z tego minimum, które ma pięćset dwanaście, dwieście pięćdziesiąt sześć do pięciuset dwunastu kilobitów na sekundę, bo mieszkam na wsi i więcej tam nie można mieć. Ale proszę Państwa, okazuje się, że nawet przy takiej prędkości transmisji można prowadzić webcast. Początkowo był jeszcze obrazek mojej twarzy, ale to rozpraszało. Studenci mi usiłowali z czoła coś czytać, jak głowę pochyliłem. Mnóstwo ich rzeczy interesowało zawartość kubka, w związku z tym skasowaliśmy ekranik i jest tylko głos i dźwięk. Jakbym zrobił eksperyment, się zanurzył pod ten stół, to Państwo też byście dużo nie stracili. Stąd dźwięk jest najważniejszy i oceny są rzeczywiście dobre. Ocena jakości obrazu, ona się od razu poprawiła w momencie, kiedy były tylko slajdy, czyli nie było twarzy, jest bardzo dobra. Proszę Państwa, przerwy w transmisji. Studenci mają takie brzydkie słowo lagi są, czyli opóźnienia. Otóż okazuje się, że nie można korzystać z połączenia Wi-Fi przy webcastach, a studenci namiętnie pięćdziesiąt procent korzysta z Wi-Fi i nie jestem tego w stanie od nich wymóc, żeby jednak wyciągnęli ten kabelek z szafy i się kabelkiem podłączyli. Przedmiot, proszę Państwa, jest standardowy, o tym mówią, teraz to się nazywa jak? Nie standardy, tylko krajowe ramy kwalifikacji. O, podstawy informatyki. No cóż można młodemu człowiekowi, który ma wszystko, iPoda, iPhone'a i tablety, powiedzieć ciekawego. Więc oceny Jak interesująca była tematyka, są, jak Państwo widzicie, mierne. No, nie opowiadam kawałów, tylko staram się ich przekonać o tym, co to jest bit, byte, jak działa bramka logiczna. To dla inżyniera budowlanego jest dosyć ciężkie. Ale za to, proszę Państwa, prezentacje są już lepiej ocenione, czyli można nawet z nieciekawego wykładu zrobić coś względnie ciekawego. Prowadzenie wykładu, proszę Państwa, okazuje się, że webcast jest no, naprawdę wyzwaniem. Ja w materiałach umieściłem kilka publikacji. Czytam to, czytam to i, i powiem jak klasyk, wiem, że nic nie wiem. To jest zupełnie inna historia niż, niż stanąć przed Państwem. Już w tym roku jakoś to mi lepiej idzie, ale świadomość, że tamci sobie robią cokolwiek, prawda? A, a ja widzę tylko i wyłącznie ekran, nic poza tym jest trochę deprymująca. Studenci nie mają kamerek włączonych, bo to by się wszystko przewróciło, nie mogą mówić, tylko piszą. Co piszą, to przez sympatię do nich nie będę opowiadał, ale proszę Państwa, to dokładnie to samo robią na klasycznej sali wykładowej. O czym myślą, my nie wiemy, prawda? Siedzi dżentelmen długowłosy i tak się rusza. No ma słuchawki, słucha muzyki. A ja ciężko pracuję. Proszę Państwa, to jest też coś znamiennego, bo były atraktory w postaci takich testów, które dodatkowo punkty do egzaminu zerowego. Testy według studentów są bardzo trudne, a oceny są bardzo dobre, więc czegoś tutaj nie rozumiem. No a proszę Państwa, pisałem o różnych demotywatorach, no a jednak jest motywator. Dla wszystkich jest to bardzo atrakcyjna forma. Czyli, czyli no, chyba warto coś takiego robić i próbować robić. Czy jeszcze została mi chwilka? Bardzo dobrze, no to teraz wolny refleks. Ja bym ci oddał czas, Agnieszka, ale to ciężko będzie. Proszę Państwa, bałem się, że nie zdążę, więc background. Słucham referatów, słucham, uczę się. Kiedyś kolega powiedział, że, że nie jestem uczony, bo się ciągle uczę, bo uczony to jest taki człowiek, który się niczego nie nauczy. Referaty są na różne tematy. To, o czym ja powiedziałem, to jest coś, co nazywam e-learningiem nieinstytucjonalnym. Za tym nie stoi uczelnia, za tym stoi pięćdziesiąt dolarów, które wydałem. I czysty rachunek ekonomiczny, ponieważ jedno tankowanie w tej chwili to jest trzysta złotych. Czyli żeby dojechać, musiałem znacznie więcej zapłacić za pięćdziesiąt złotych, za pięćdziesiąt dolarów, a przepraszam, pięćdziesiąt dolarów, nie, dobra, mniej więcej tyle. pięćdziesiąt dolarów, dwieście złotych. Yy, czyli, czyli to jest czysty rachunek ekonomiczny, jest to dla mnie taniej. Yy, Generalnie rzecz biorąc, zainteresowanie studentów jest bardzo duże, zainteresowanie kadry jest odwrotnie proporcjonalne do zainteresowania studentów i ja wiem, że sobie robię krzywdę, dlatego że studenci już zastanawiają się, czy ktoś inny nie mógłby poprowadzić konsultacji w sieci. Więc konsultacje w sieci, gdzie współdzielimy ekran, są czymś rewelacyjnym. Dla kierunku inżynierskiego można coś takiego zrobić i to naprawdę działa.
Także mówiłem, mówię o e-learningu akademickim, ale nie instytucjonalnym. Powiedziałem e-learningu, staram się tego słowa nie używać, ponieważ jest to normalny kurs dla trzystu studentów studiów pierwszego stopnia stacjonarnych, wzbogacony o pewien element pod tytułem wykład nie w sali, tylko, tylko w sieci. Jeżeli Państwo chcielibyście to obejrzeć, bo to działa, tutaj jest sieć, mogę pokazać, te wszystkie wykłady są potem nagrane, można je obejrzeć, odsłuchać. I, i zachęcam, proszę Państwa, jeżeli uda nam się którąś z tych platform wsadzić, zaimplementować, pożenić z Moodle, to może za rok o tym opowiem. Dziękuję bardzo.